Cześć wszystkim, witam serdecznie na kolejnym zdrapingu. Dzisiaj miks zdrapeczek za dziesięć złotych mamy Mega Pensję, Deluxe siedem, Crystal Cash, Extra siedem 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 i za pięć złotych mamy Mega Premię, Pieniędzy jak lodu, Neonowe siedem i czas na premię. Wkład sześćdziesiąt złotych. Zaczynamy. Czas na premię z numerkiem siódmym i odsłaniamy liczby. Nasze liczby to dwadzieścia trzy, osiem, szesnaście i trzy. A mamy dwadzieścia cztery, osiemnaście, siedemnaście, jeden, osiemnaście, trzydzieści sześć, sześć, dwadzieścia pięć, dziewięć, trzydzieści pięć i, i dwadzieścia jeden. Zaczynamy od pustaka. Neonowe siedem z numerkiem czterdzieści sześć i szukamy siódemek i lub gwiazdkę. A mamy osiem, trzy, trzy, dwa, osiem, sześć, pięć, sześć, pięć i cztery. Pusto. Pieniędzy jak lodu z numerem dwadzieścia dziewięć. Nasze liczby dwadzieścia trzy, dwadzieścia sześć, dwadzieścia jeden i jedenaście. I odsłaniamy. Mamy czterdzieści trzy, trzydzieści dziewięć, szesnaście, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, czternaście, dwadzieścia pięć, osiemnaście, dwanaście i trzydzieści. Pusto. Ostatnia za piąteczkę, premia z numerem ósmym i szukamy dwóch identycznych symboli. Mamy arbuz, wiśnie i trefl, serce, winogrono, kwiat, śliwka, trefl, arbuz, Złoto, moneta siedem, worek, pik, śliwka siedem, winogrono, kwiat i ostatnie mamy wiśnia, pik i worek, pusto. Żadna zdrapeczka za pięć złotych nic nie dała. <clears throat> Przechodzimy do zdrapek za dziesięć złotych z numerem czternastym. Ekstra siedem siedem siedem. No i szukamy siódemeczki. Nie ma. Nie ma. Nie ma. Nie ma. Pusto. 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 Nie ma. Nie ma. Nie ma. No i niestety pusta. Crystal Cash z numerkiem dwadzieścia trzy. No i szukam liczb. Szukamy dwadzieścia trzy, dwadzieścia osiem, trzydzieści pięć, dwadzieścia jeden i cztery. A liczby dziewiętnaście, dwadzieścia dwa, dwanaście, osiem, czternaście, trzydzieści trzy, czterdzieści, trzy, dziewięć, pięć, trzydzieści sześć, piętnaście, trzydzieści cztery, trzynaście, dwadzieścia pięć, dwadzieścia siedem, trzydzieści dwa, dwadzieścia dziewięć, szesnaście i ostatnia liczba trzydzieści siedem, pusto. Przedostatnia zdrapeczka za dyszkę. <clears throat> Deluxe siedem z numerem dwadzieścia dwa i szukamy siódemek. Mamy cztery, jeden, dwa, sześć, jeden, osiem, sześć, dwa, sześć, pięć, trzy, dwa, cztery, jeden, cztery, dziewięć, pięć, osiem, osiem i pięć. Pusto. I ostatnia zadyszkę. Mega pensja z numerem dwunastym.
I drapiemy. Szukamy czwórki, dwadzieścia siedem, piętnaście, trzydzieści dziewięć i osiemnaście. A mamy trzynaście, czternaście, dwa, czterdzieści jeden, czterdzieści, trzydzieści sześć, mega pensja, szesnaście, trzydzieści jeden, siedemnaście, trzydzieści siedem, dwadzieścia osiem, sześć, dwadzieścia dwa, czterdzieści pięć, trzydzieści pięć, czterdzieści cztery, trzydzieści osiem, dziewiętnaście i ostatnia mamy siedem.
Więc, moi drodzy, ani jedna zdrapeczka nie dała. Wkład sześćdziesiąt złotych, na minusie sześćdziesiąt złotych. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie i do zobaczenia w kolejnym zdrapingu.